Wszystko zaczęło się od krótkiej wiadomości. Znasz prawdę o swoim dzieciństwie? Myślał, że to scam, ale potem przyszły zdjęcia. On jako dziecko, na placu zabaw, w innym mieście, w innym województwie. Tyle, że on nigdy tam nie był, a przynajmniej tak myślał. Nadawca pisał dalej. Twoje imię miało być inne, twoje nazwisko to nie twoje. Wszystko zaczęło się w 2005. Zadzwonił do matki, z nerwowym śmiechem zapytał: Ej, porwaliście mnie kiedyś czy coś? I wtedy zrobiła coś dziwnego. Rozłączyła się. Po raz pierwszy w życiu nie oddzwoniła. Zamiast tego ojciec przyjechał po niego 2 godziny później. Milczał całą drogę. Dopiero na parkingu powiedział jedno: Nie pytaj więcej, daliśmy ci lepsze życie. Tamci by ci go nie dali. Potem wręczył mu pudełko, kasety, zdjęcia, dowód osobisty z innym nazwiskiem. Następnego dnia chłopak usunął wszystkie swoje zdjęcia z dzieciństwa. Wszystkie, bo nie wiedział już, które były naprawdę jego.